I'm dreaming of a white Christmas. Ho, ho, ho. Jestem gwiazdorem z wielkim worem, a w tym worze normalnie dawniej byłyby V H S-y albo Blu-raye jakieś. No, internetu raczej nie wyciągnę, tak się dzisiaj ogląda filmy, ale o, o trzech filmach świątecznych, czyli Renifer filmowy poleca.
I'm dreaming of a white Christmas.
A więc czterdziesty drugi rok i film Świąteczna Gospoda. Jest tercet wokalno-taneczny w Nowym Jorku, Ted, Jim i Lily. I jeden z facetów trafia na prowincję. Tam zakłada gospodarstwo, ale po jakimś czasie nudzi się tą nową rzeczywistością, wraca do Nowego Jorku i proponuje partnerom, obaj zresztą faceci kochają się w Lily, żeby otworzyli świąteczną gospodę, czyli Holiday Inn, słynna sieć hoteli. Wzięła nazwę właśnie od tego filmu. Bu! <laughs> dwadzieścia pięć lat temu powstał film Grinch Świąt nie będzie. Samą postać złośliwca stworzył w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku pewien ilustrator książek dla dzieci. Tego zielonego stwora zagrał absolutnie genialnie Jim Carrey. I film jest aktorski, ale maska Jima, pozostała jego mimika oczywiście, ale maska ważyła chyba z dziesięć kilogramów. trzydzieści lat temu powstał kolorowy film Cud na trzydziestej czwartej ulicy, ale tak naprawdę oryginał czarno-biały pochodzi z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego. Jest to po części dramat sądowy, a Amerykanie w tym są najlepsi. Dlaczego dramat sądowy? Ponieważ przed sądem staje Święty Mikołaj, starszy mężczyzna podający się za prawdziwego świętego Mikołaja. Wierzy w to, że Pan jest świętym Mikołajem przede wszystkim malutka Susan, paroletnia dziewczynka. Tą rolą debiutowała na ekranie Natalie Wood, dziewięcioletnia wtedy Natalie Wood. Potem zagrała w tak kultowych, mega kultowych filmach jak Stąd do wieczności, West Side Story czy Buntownik bez powodu.